Co to za dźwięki? Tak brzmią święte modlitwy. Tylko tutaj można je usłyszeć. Dlaczego tak słabo słychać te dźwięki? Dlaczego jest ich tak mało? Przecież wierni modlą się teraz w świątyni. Chcesz wiedzieć? Tak. Co to takiego? Dlaczego niczego nie słyszymy? Za chwilę wszystko zrozumiesz. Hmm. Ech, ależ głośne tenory, bazy się przekrzykują, a nasz dyrygent nie słyszy, czy co? Gdybym to ja był dyrygentem, ja bym ich. Znowu w nowym kapeluszu. Jakie obcasy? Z pewnością mąż o 10 lat młodszy. Wczoraj... Jeśli bym kupił Lexusa, skarbówka od razu by się pojawiła. Jeśli ta głupia z tapirem to jeszcze ujdzie. A jeśli ten emerytowany pułkownik, Lexus będzie mnie kosztował tyle co samolot. Przecież nie jest mężatką, dlaczego więc nosi pierścionek? Widzisz jak się patrzy? A może by tak potem podejść, zagadać, to byłaby sympatyczna żona. Ile mu można o Bogu mówić? Modlisz się za niego, modlisz, a mu tylko Mistrzostwa Świata w futbolu w głowie. Gol! Gol! Jest goły i wesoły. Panie! Panie, proszę, pomóż mojemu tatusiowi. Jesteś łaskawy. Tak bardzo chcę, żeby on mieszkał z nami. Mama nie chce go widzieć, dlatego że on pije. Ty przecież możesz wszystko. Pomóż mu, proszę cię. Zrób tak, żeby on nie pił. Tak go kocham. Panie, uzdrów go. Ksiądz powiedział, że ty z pewnością mnie wysłuchasz, jeśli poproszę cię z całego swojego serca. Bardzo proszę, tylko zwróć mi tatusia. Panie, jesteś łaskawy. Zbaw, zmiłuj się. Uzdrów mojego tatusia. Boziu, niech on już nie pije. Proszę, pomóż mu. Widzisz ten smutek i miłość? Oto modlitwy, które są słyszalne u nas. A ludzie, chociaż do cerkwi chodzą i tak jak im mogłoby się wydawać, modlą się. Ale wszystko to jest puste. Takie modlitwy do Boga nie dochodzą i nie dają owoców. Господи, Panie, proszę, pomagi. pomóż. Tak ja tak go kocham.